Za nami ogrom wykonanej pracy. Mamy nadzieję, że udało Ci się aktywnie w niej uczestniczyć razem z nami.
Poznaliśmy stronę główną systemu. Przyjrzeliśmy się dokładnie obiektom, które trafiają do modułu do obsłużenia i czynnościom, które możemy na nich wykonać. Na jednym z pism, które wpłynęło do naszej instytucji, założyliśmy sprawę, w której wykonaliśmy wiele ciekawych akcji.
Utworzyliśmy dokumenty, na których wystawialiśmy zadania do akceptacji lub podpisu, poznaliśmy sposoby zapraszania innych pracowników do naszej wspólnej pracy nad dokumentacją, zarówno przez współdzielenie sprawy, jak i udostępnianie zadań. Założyliśmy też sprawę własną, czyli tak zwaną sprawę z urzędu.
To był intensywny, ale też owocny czas.
Zdecydowanie. Zachęcamy Cię do obejrzenia innych filmów szkoleniowych, na przykład dotyczących pracy wykonywanej przez pracowników kancelarii. Nawet jeśli nie będziesz realizować tych czynności w systemie, warto wiedzieć, jak wygląda ogólny obieg dokumentacji w instytucji i w E Z D R P.
To bardzo dobry pomysł, szczególnie jeśli w czasie oglądania filmów nasunęły Ci się pytania, na które nie udzieliliśmy odpowiedzi. Na przykład, w jaki sposób pracownik kancelarii obsługuje zamówiony przez Ciebie dokument ze składu chronologicznego albo realizuje wysyłkę korespondencji, która została przez Ciebie zarejestrowana.
Mamy nadzieję, że jest to wystarczająca zachęta do dalszego poznawania systemu. Tymczasem bardzo Ci dziękujemy za uwagę i do zobaczenia w E Z D R P.
Do zobaczenia w E Z D R P.